Zamknięcie placówek edukacyjnych w związku z przeciwepidemicznymi obostrzeniami powoduje konieczność przedłużania obowiązywania dodatkowego zasiłku opiekuńczego. Zakład Ubezpieczeń Społecznych poinformował o dalszej wypłacie świadczenia do 25 kwietnia.
Żłobki, przedszkola i szkoły będą zamknięte jeszcze do 18 kwietnia. Jednak wiemy już, że Rada Ministrów przedłużyła korzystanie z dodatkowego zasiłku opiekuńczego do 25 kwietnia. Z zasiłku można korzystać, gdy placówka oświatowa dziecka jest zamknięta albo nie zapewnia mu opieki z uwagi na to, że działa w ograniczonym zakresie. Zasiłek można otrzymać na dziecko do ukończenia 8 lat lub starsze, jeśli ma odpowiednie orzeczenie o niepełnosprawności. Rodzice, którzy realizują zadania związane z walką z COVID, mają co prawda zapewnioną opiekę dla dzieci, ale jeśli z niej nie skorzystają, to również otrzymają zasiłek opiekuńczy. Wzór oświadczenia potrzebnego do wypłaty zasiłku można pobrać ze strony www.zus.pl.
Do wypłaty świadczenia potrzebne jest oświadczenie rodzica, który przesyła je pracodawcy lub zleceniodawcy. Jeśli osoba wychowująca dziecko prowadzi własną działalność gospodarczą, wtedy wysyła oświadczenie bezpośrednio do ZUS-u. Zasiłek nie należy się, jeśli dzieckiem może się zająć jeden z jego opiekunów.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad 50 kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.